Siema, dzisiaj filmik z Samim. No i dzisiaj będziemy porównywać znanego klikera, płatnego, oczywiście Uzi Clickera, bo tak się składa, że wygrałem jakby go w konkursie u Kamila, wbiłem sobie pod koniec po prostu live'a, nie? I sobie wygrałem pięknie, więc dzisiaj jestem w stanie nagrać taki filmik. No i tak, będziemy go porównywać do takiego taniego, bezpłatnego klikera oczywiście, gdzie możecie znaleźć go na internecie, tutaj macie screena. No, także zaczniemy od tego taniego klikera, od sprawdzania jego jakby no funkcji, dobra. No to pierwszą taką, no wiadomo, oczywistą, najważniejszą funkcją jest klikanie na lewego i prawego. Każdy wie, jak normalne makro działa, nie? Tu sobie zaznaczacie literkę, czy tam cyferkę, zależy jak kto woli. Tu ilość kliknięć, tu toggle czy press. No i tu wybieracie, co ma wam klikać, lewy, prawy czy co. No i wiecie. Możecie sobie odpalić dwa te makierka w tle, żebyście mieli lewy i prawy przy okazji. I to wszystko pięknie działa. Tylko nie wiem czemu, ale nie zawsze mi to działa w określonych CPS-ach, ale to już mniejsza z tym, to już jakiś mój problem jest. No i wiecie, normalnie możecie się klepać z ziomeczkiem. Dobra, teraz przejdźmy do Uzi Clickera. Dobra, no i jak wchodzimy do tego clickera, to tutaj mamy pierwszą zakładkę konto i na pewno fajną opcją jest tutaj profil ustawień, no za to duży plus. Możecie sobie ustawić kopanie, czy co tam chcecie, nie? No dobra, drugą zakładką jest tutaj klikanie, tak jak w tamtym klikerze. Tu sobie ustawiacie tam CPS-y minimalne. Fajne, że są zmienne. Tylko tutaj mnie boli jedna rzecz, bo jaki tryb bym nie ustawił, to muszę trzymać jakby lewy przycisk myszy i R-kę, bo normalnie po prostu klikam sobie R-kę i mi klika, nie? No i tu jest identycznie, że muszę prawy przycisk myszy i F klikać na przykład, no i ja do tego nie jestem nauczony, więc ode mnie za to minus. Nie wiem jak wy, dla was może być to dziwne, że tak robię, ale jestem tak nauczony. No, dobra. Następna opcja to jest tutaj automatyczna garda. No i szczerze, nie wiem po co jest to komu potrzebne. Czekajcie. Zrobię sobie tak. O. No i nie wiem po co komu to jest potrzebne. Nie wiem. Boli kogoś ten, że nie może klikać <laughs> prawego przycisku, czy co, bo to jest naprawdę takie niepotrzebne. Czasem strefka fajnie siądzie, ale tak poza tym to nie sądzę, żeby to było przydatne.
No, dobra. Następną opcją jest WTAP. No, WTAP to szczerze w tym makierku średnio działa. Patrzcie. Tak ja teraz mogę zaklaskać, żeby nie było. I to tak będzie wam chodzić do przodu. Czy to jest fajne? Nie sądzę, bo to jedynie przeszkadza z tego, co wcześniej sobie testowałem. No, dobra. Następną opcją przełączanie stałe. To nie wiem, co to jest. Chyba że... Nie, to nie wiem, co to jest. Nie sprawdzam tego nawet. No i tak, no i makro już mamy tutaj zrobione. Teraz przejdźmy do następnej zakładki klepa. Tutaj mamy pierwsze zmianę seta. No zmiana seta, wiadomo, zmienia wam seta, no już dużo skryptów było na YouTubie, że kładziecie sobie, no ale wiecie, no to macie skrypt jednak, więc to jest szczerze takie trochę useless w tym klikerze. Ale jak ktoś woli mieć wszystko w jednym tym, to no, fajne jest. Możecie sobie ustawić ile milisekund, ile wszystkiego. Co nie wiem, możecie coś tam dodać. No i teraz tak, tutaj zaczynają się takie skrypty. Tu jest wędka, czyli na przykład powiedzmy zbinduję sobie na G. I dam sobie on. Widzicie, od razu mi przełącza na wędkę. Jakby tam chyba jeszcze możecie sobie slociki poustawiać. Ale no to jest taki po prostu skrypt na wędkę. No i to tak mniej więcej działa. Dobra. Wyłączmy to. No i tutaj macie wszystko. Altowanie. To no to po prostu wam łapie zapasek. Po prostu tak jakbyście normalnie altowali. Dobra. Tutaj kolejną opcją macie rzucanie peru, jedzenie koksa i jedzenie refa. I to moim zdaniem jest zupełnie niepotrzebne w tym klikerze. Są takie zbędne rzeczy, ale no po prostu możecie sobie zbindować przyciski, nie? No to wiadomo. Że na przykład dziewiątkę pod V możecie sobie zbindować czy coś takiego. Dobra, następne tutaj macie bindy. Tu nie, to chyba jest na Dragona jakieś opcje czy coś, z tego co wiem, że wywala wam ze schowka, chociaż nie jestem pewien. No to na pewno fajne, jak gracie na Dragonie czy coś. Dobra, tak nie interesuje mnie to <laughs> za bardzo. Dobra, następna opcja to jest kopanie. I to jest na pewno bardzo fajne, bo tutaj macie tą opcję kopanie w tle. No i tu to kopanie w tle ogólnie nawet fajne jest, bo wiecie, idziecie sobie na lekcję i wam kopie pięknie, czy coś takiego. Tu nie wiem, ukrycie klikera, ukrycie MC, no coś tam, coś tam. Jest w ogóle. Tu o, i tutaj macie właśnie takie najbardziej niepotrzebne opcje. Bo macie tutaj, nie wiem, jakieś seria śnieżek, jakiś... Nie wiem, co to w ogóle jest. O, podlewanie to już nawet testowałem kiedyś, ale no to po prostu patrzcie. Robi wam takie coś. I nawet wam nie wraca tu na górę. Robi tak. Hop.
O, dobra. Następna opcja tutaj jest Auto Water, to jest po prostu tak, jakbyście odpalili makro naprawy. To identycznie działa. Koparka liści, to nie wiem, co to jest, nie testowałem. To jest jakiś spacja spammer, ale i tak szybciej będziecie spamić, jak będziecie nawalać w spację, tak jak ja to teraz robię. No, także nie polecam tego <laughs> włączać. Toggle shift, no to macie w Minecrafcie do ustawienia. Toggle sprint to też macie na większości tych takich Lunar Blazing Pack i te wszystkie klienty. Knock, no to po prostu przerzuca wam na slot, gdzie macie miecz z knockiem. To jest zupełnie niepotrzebne, to tak jakbyście sobie ustawili po prostu bind. No i tu macie jakieś autokupowanie, to też jest na Dragona. No i potem tu macie ustawienia, gdzie macie wszystkie sloty i w ogóle. No, tu macie jakąś zakładkę nowości. No i tak, ogólnie bym powiedział na temat tego klikera tyle, że jest niezbyt opłacalny do kupienia, bo wszystkie skrypty są na internecie i w ogóle, ale jeśli ktoś lubi mieć wszystko w jednym miejscu, no to może sobie kupić. Tylko nie jestem pewien, czy tutaj za 50 zł to na pewno się opłaca kupić na zawsze. No, a darmowy kliker, no jest wystarczający dla większości osób, jak nie wiem. Możecie sobie pobrać skrypty na kopanie, skrypty na wędkę, skrypty na coś, jak gracie na skryptach, albo skrypt na zmianę seta czy coś, bo widziałem, że jest takie coś na YouTubie. No i to w sumie tyle. Moim zdaniem nie jest opłacalny ten kliker. No i jest to moja subiektywna opinia, nie zapłacili mi ani nic. <laughs> No. No i tak. I na odcinku był ze mną.
Jak zawsze to mówiłem, top 1 jest zawsze jeden.
Na odcinku był ze mną.
Sami.